Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. E, witam Was w kolejnym rozważaniu Słowa Bożego. E, jesteśmy dzisiaj w ogrodzie. E, świeci słońce, bardzo ładna pogoda jest. E, kwitną już e, drzewa, kwiaty, jest piękna pogoda. E, ale momentami, jak widzicie, towarzyszy nam wiatr. E, czasem jest to wiatr silny, porywisty, czasem słaby, lekki. E, wiatru nie da się zobaczyć, ale możemy go poczuć. Czujemy go oczywiście bardziej nad morzem, czujemy go bardziej w górach, w wietrzne dni. Wiatr przynosi nam orzeźwienie, jest ożywczy, jest życiodajny. I w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus obiecuje nam Ducha Prawdy. Tego, który ma nas doprowadzić do całej prawdy, bo, jak powie Pan Jezus, nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi apostołom rzeczy przyszłe. On otoczy Jezusa chwałą, bo weźmie moc z Pana Boga. Jezus zapowiada w dzisiejszej Ewangelii bardzo wielkie, spektakularne wydarzenie, jakie ma nastąpić, do którego też ciągle się przygotowujemy, czyli zesłanie Ducha Świętego. I Duch Święty e, zstąpił na apostołów i na Maryję, tak by jeszcze lepiej poznali Pana Boga i by mogli głosić Ewangelię całemu światu właśnie w duchu i w prawdzie. I zesłanie Ducha Świętego jest to pełne objawienie się Pana Boga poprzez właśnie nadzwyczajne działanie trzeciej osoby Bożej, Ducha Świętego. Jak relacjonują nam Dzieje Apostolskie w rozdziale drugim, dokonało się w to sposób spektakularny, nieprawdopodobny. Nagle roz, rozległ się szum z nieba, jakby gwałtownie wiejącego wiatru i napełnił się cały dom Duchem Świętym. I Pan Bóg posłużył się tutaj obrazem wiatru, aby apostołowie na własnej skórze doświadczyli, odczuli działanie niewidzialnego Ducha Świętego i mieli odwagę iść w świat i głosić światu Ewangelię. Także w naszym życiu duchowym Pan Bóg działa i posługuje się tak zwanymi natchnieniami, swoim takim delikatnym jak wiatr działaniem Ducha Świętego w nas. I są to wszelkie pomysły, wszelkie natchnienia właśnie, by czynić dobrze, by powiedzieć komuś dobre słowo, by postępować tak, jak powinien postępować chrześcijanin. Mam takie zadanie dla każdego i każdej z was. Poproś dzisiaj Ducha Świętego, aby pomógł ci to działanie zaobserwować, ale też za tym natchnieniem, za tym delikatnym pomysłem pójść. Szczęść Boże!